Harry dzisiaj nam opowie, jak się pogodził z swoim odwiecznym wrogiem, Lordem Voldemortem.
No, szanowni państwo, było to podczas turnieju magicznego, kiedy spotkaliśmy się podczas wywoływania duchów. On tam przyszedł po prostu, chciał mnie zabić, a ja akurat posiadałem spirytus, który jest niezbędny do poprawnego stworzenia inkantacji, tak? No i powiedziałem mu: Tom, w sensie, czemu w ogóle ty mnie atakujesz, czemu się mamy bić? No tutaj mamy inną butelkę, ale no możemy sobie wyobrazić, że to jest właśnie butelka spirytusu niezbędnego do tych okultystycznych inkantacji. I powiedziałem: Tom, mam tutaj butelkę, weź, napijmy się, nie? No to dobra. Napiliśmy tak do połowy i mu... No ja z nim sobie gadam wtedy, no i on mówi: Harry, jesteś moim przyjacielem. A ja powiedziałem: no cieszę się, cieszę się. A on wtedy powiedział, aha, bo ja mu powiedziałem: no cieszę się, Voldemorcie. On powiedział: Harry, nie. Ja już nie nazywam się Voldemort. Ja zapytałem się, to jak mam się nazywać? Voldemort.